Siódmej we wtorkowych radiowych tajemnicach świata programu Pół żartem, pół serio kłania się pięknie Barbara Choroszy. Dzisiaj, jak wczoraj zostało zapowiedziane, zapraszam Państwa do drugiej części wywiadu, rozmowy z panią Grażyną Kwintal, bioenergoterapeutką prowadzącą gabinet bioterapii i masażu BioNature w Willow Springs, z którą współpracowaliśmy przy wielkiej akcji pomocy potrzebującym w Polsce, i z panem Dominikiem Nawa, który jest prezesem Stowarzyszenia Pomocy dla Zwierząt w Polsce, prowadzącym przystań Ocalenie, schronisko dla zwierząt w Tychach. I dzisiaj kontynuacja z refleksją po podsumowaniu naszej wiosennej akcji potrzebującym, która cały czas zostaje, proszę Państwa, otwarta. To nie jest koniec, mimo że paczki do końca miesiąca zostaną spakowane i przesłane do Polski. Oczywiście tą akcję pozostawiamy otwartą Państwa sercom i na ten temat będziemy sobie dzisiaj rozmawiać. Po co? Dlaczego? W tej chwili również jest tak wielkie wołanie o to, aby nie zapomnieć w czasie wielkiej przemiany na ziemi o młodszych braciach, czyli zwierzętach. Numer do studia 708 kierunkowy 524 9762. Numer do biura programu 773 625 1409. Mój adres elektroniczny barbarachoroszy@yahoo.com. Zapraszam również do słuchania w sieci internetowej www.wpna1490am.com. To jest takie słuchanie na żywo tego radia, a programy z cyklu Radiowe Tajemnice Świata możecie Państwo odsłuchiwać w dowolnym czasie na stronie projektu Cheops i misji Faraon. Kochani Państwo, strona misji Faraon www.missionpharaoh.com. W miesiącu kwietniu zostanie już, że tak powiem, naniesiona cała porcja uaktualnień i wszystkich rzeczy, które powinny na czas obecny być na stronie. Nasz administrator już w tej chwili dysponuje czasem, aby móc te wszystkie wcześniej zapowiedziane uaktualnienia w zbliżającym się miesiącu powkładać na stronę, abyście Państwo mieli dostęp na bieżąco do wszystkiego. Na stronie projektu Cheops w dziale publikacje projektu również wszystkie nagrania radiowych tajemnic świata tego cyklu programowego i również dzisiejszego, wczorajszego, dzisiejszego wywiadu również w bardzo krótkim czasie do odsłuchania Państwa zapraszam. I przechodzimy już, proszę Państwa, do rozmowy, kontynuacji rozmowy z wczorajszego wieczoru z gośćmi moimi, którzy byli i są ciągle na antenie, pani Grażyna Kwintal i bioenergoterapeutka i pan Dominik Nawa, proszę Państwa, prezes Stowarzyszenia Pomocy dla Zwierząt w Polsce, prowadzący schronisko, przytulisko Ocalenie w Tychach. Moim kolejnym pytaniem do pana Dominika w ramach kontynuacji naszego wczorajszego wywiadu było pytanie, które pan Dominik teraz odpowie, w jaki sposób traktowany jest po prostu kawałek mięsa w dzisiejszych czasach. Czy ludzie mają jeszcze świadomość, że przed chwilą było to miłe zwierzątko, mające uczucia, cieszące się życiem, cieszące się słońcem? Czy tylko patrzymy, że jest to jakiś produkt? Na temat karpia w Polsce, panie Dominiku, też również ciekawe są na dzień dzisiejszy informacje i poprawki usankcjonowane.
Od tego roku wreszcie został wpisany jako i nie był uznawany jako zwierzę i można było święta obchodzić się z nim tak, jak się obchodzono w Polsce. A to wprowadziły hipermarkety, bo ja pamiętam czasy, jak po karpia szło się z wiaderkiem, było nie do pomyślenia, żeby iść bez wiaderka, bez wody. No a hipermarkety, wprowadzając reklamówki jednorazowe, no niestety no, naraziły to tego biednego karpia na zbędne cierpienie i stres i u nas ludzi też stało się to o wiele wygodniejsze, żeby po prostu tego karpia faktycznie spakować żywego do tej reklamówki, dusić go w drodze do domu i tylko po to, żeby go po prostu w domu zabić i zjeść, więc myślę, że w świadomości ludzi, wielu ludzi zanikła naprawdę, zanikło to współczucie do cierpienia naszych braci mniejszych, właśnie zwierząt.
Tak. Chyba ten czas...
Ja myślę, że jeśli wejdę w słowo, że jeszcze ten kawałek mięsa może się stać dla nas kawałkiem mięsa. Gorzej, jeśli to jeszcze żywe zwierzę staje się już żywym mięsem po prostu, które już, prawda, widzimy jako wyroby wędliniarskie, które zostaną zjedzone i bez różnicy, jak będzie wyglądało z zewnątrz, bo w mięsie to i tak nie będzie widoczne.
Dokładnie. Konie, które są bardzo inteligentnymi, bardzo czułymi zwierzętami. Proszę opowiedzieć, panie Dominiku, w jakim stanie, jakie uczucia przejawiają konie, które wiedzą, że są przeznaczone na rzeź. Te zdjęcia wstrząsające na waszej stronie wiele mówią. Jak to wygląda od strony praktycznej, kiedy pan tam fizycznie za każdym razem uczestniczy?
No, wszystkie zwierzęta bardzo, bardzo tutaj odczuwają, znają, mają bardziej wyostrzone instynkty niż człowiek. No, człowiek niestety no jest bardzo ułomny mimo wszystko. Nie ma w sobie żadnej broni, pozostawiony na pastwę losu, na pustkowiu, nie byłby w stanie przetrwać, prawda? Więc te zwierzęta mimo wszystko no, mają pewne instynkty, które jakby umożliwiają im przetrwanie w środowisku, gdzie nie ma niczego. My niestety no, nie podołalibyśmy takiemu obowiązkowi.
Najbardziej mimo wszystko przeżywają ten stres, całą tą gehennę transportu, uboju, no jednak świnie, no te, które już praktycznie każdemu kojarzą się mimo wszystko tylko i wyłącznie z mięsem, ale one przeżywają to najbardziej. Ja powiem tak, będąc w jednej rzeźni i właśnie udało nam się tam jakby nabyć dwa konie, no w sytuacji, gdzie pojechałem po przyczepę do transportu tych koni, wróciłem z powrotem, 18 koni już było zabitych, wisiało oskurowanych na hakach, reszta koni stała w stajni i widziała to wszystko. Do dzisiaj nie zapomnę wzroku siwego konia, który odwracał się do mnie i po prostu w jego wzroku było, czy uda mu się jeszcze stamtąd wyjść, prawda, no, na własnych nogach. No niestety po chwili dostał strzał z pistoletu, upadł i od razu podniesiony za nogę, wykrwawiony. No to są widoki, których nie da się zapomnieć, bo ktoś może sobie zadać pytanie, no czy było sens z tam 60 ponad koni, które zostało wtedy zabite, uratować te dwa. Ja myślę, że w skali globalnej, gdzie około 100 tysięcy koni samych rocznie jest kierowane na rzeź, uratowanie nawet 10 koni, wydawałoby się, że to jest nic, ale dla tych 10 koni to, że one mają szansę na życie, to jest bardzo dużo i myślę, że musimy patrzeć takimi kategoriami i nie tylko koni, ale również innych zwierząt, które udaje się uratować, którym za to, że nie tyle, że niestety los spotkał je, los pokierował je tak, że zostały skierowane na rzeź, tylko w sytuacji, gdzie przez całe swoje życie były maltretowane przez człowieka, w ostatnią drogę spotkała je jedynie taka nagroda, czyli właśnie rzeźnia. I z takiego miejsca wyrwać zwierzę, które tak dużo przeżyło wcześniej, myślę, że to jest dla niego naprawdę wielka nagroda i w tym momencie też i my pokutujemy jakby za to, co robią po prostu inni ludzie, nie? Niestety.
Oczywiście nie namawiamy Państwa do wegetarianizmu poprzez takie rozmowy i uwrażliwianie na świadomość kontaktu i powiązań, nawet w łańcuchu pokarmowym z młodszymi braćmi zwierzętami, ale chodzi o umiar, o świadomość, o to, żebyście Państwo nawet robiąc zakupy przedświąteczne, nawet kupowali tyle, ile Wam potrzeba, nie w nadmiarze, nie za dużo, ale właśnie z szacunkiem do tego rodzaju pokarmu, a jednocześnie oddając.